Witam, właśnie przejeżdżam przez jakieś małe miasteczko. Bardzo ładnie, czyściutko, spokojnie. Palmy przy drodze. To jakaś rzadkość. Jodełka jakaś potężna tam była. Bardzo piękna pogoda. W tej chwili pokazuje 16 stopni, ale podejrzewam, że jest więcej. Bo jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Teraz jadę w kierunku Sibari. No bo jadę ogólnie do Bari, miejscowość Bari.